Topik i Topcia. <laughs>
Hejo, hejo, cześć! Cześć kochani, witajcie na kanale Topik i Topcia. Z tej strony Anka. Czas na wyjątkową metamorfozę. Powiem Wam szczerze, że bardzo długo się za to zabierałam. Już od dawna, dawna, dawna chciałam zrobić metamorfozę laleczce lol Surprise O M G. No i dziś jest ten dzień. <laughs> Wybrałam tę laleczkę. Jest to Lady Diva, która ma przepiękne różowe usta i bardzo słodki różowy makijaż. Jasne blond włosy, różowe paznokcie. No i tak sobie pomyślałam, hmm, do tej laleczki bardzo pasowałaby taka słodka stylizacja, taka candy, cukierkowa. No i właśnie taką metamorfozę dziś chciałabym zrobić. Zacznę od zrobienia spódniczki dla mojej laleczki O M G. Zrobię ją z tiulu i z takiego, zobaczcie, puszystego druciku. Tiul pocięłam na małe kawałki. No a teraz, kochani, ten tiul zawiązuję na druciku. E, powstaną takie frędzelki. E, trzeba ich zrobić całkiem sporo, żeby ta spódniczka była gęsta, <laughs> no i żeby nie było widać majtek naszej laleczki. Ja akurat pocięłam tiul na różne kawałki, one nie są równe, bo chcę, żeby, e, było widać przemianę kolorów, czyli trochę takich właśnie dłuższych niebieskich pasków, trochę bardzo jasnych różowych i trochę takich zielonkawych. Jest to, kochani, trochę żmudna praca, ponieważ tego tiulu trzeba tutaj zawiązać naprawdę sporo. Wow! Ale puszysta kiecka. Zamiast takiego druciku możecie jak najbardziej użyć gumki. Ja po prostu miałam ten drucik pod ręką i stwierdziłam, że ach, może być. To oczywiście jeszcze nie koniec. Teraz, kochani, chciałabym do tej spódniczki przykleić kolorowe pompony. To mogą być pomponiki, to mogą być cekinki, co tylko chcecie. Myślę, że taka spódniczka <laughs> będzie wyglądać naprawdę uroczo. Wow, ale to słodziutko wygląda, ale fajnie. No dobra, na razie to tyle co do spódniczki. Poczekam, aż ten klej sobie wyschnie, żeby pompony się nie odklejały. Ale jak najbardziej mogę ubrać laleczce już bluzkę. I ja mam tutaj <laughs> taką bluzeczkę, zobaczcie, e, od Barbie. E, I Love Fluffy z jednorożcem. Ona będzie pasowała idealnie. A ponieważ ja kompletnie nie potrafię szyć, no to taki gotowiec jest dla mnie ogromnym, ogromniastym ułatwieniem. Bardzo chciałabym zmienić fryzurę mojej laleczce, ale jak wiecie, laleczki lol Surprise O M G są mega drogie i nie chciałabym jej zniszczyć, e, dlatego nie będę myła tych włosów, ale rozpuszczę je. Tak, zobaczymy, jakie są długie. Wow, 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 <laughs> te włosy są naprawdę mega długie. Myślę, że laleczka będzie wyglądać świetnie, kiedy zrobię jej dwie kitki. Dwie kiteczki zawsze wyglądają uroczo. E, ta laleczka wygląda teraz bardzo słodko, podoba mi się. E, ale to oczywiście jeszcze nie koniec. O nie, nie. Do takiej słodkiej stylizacji idealnie pasować będą kolczyki zrobione z perełek. Przykleję je na klej, e, taki zwykły szkolny, a więc później bez problemu będę mogła je odkleić. A w sumie zmieści się tutaj jeszcze maleńka gwiazdeczka.
Gwiazdkami i serduszkami ozdobię też spódniczkę. Myślę, że będzie wyglądała wtedy dużo ciekawiej. Ja tutaj mam akurat klej tuba, no jak wyschnie oczywiście nie będzie go widać, a więc można go tutaj nałożyć jak najbardziej. I jak widzicie, takie kolorowe gwiazdki a, będą wyglądać słodziutko. Gwiazdki we włosach? Czemu nie? Myślę, że będą wyglądać fantastycznie. W sumie to już i tak pewnie będę musiała umyć tej laleczce włosy, słuchajcie, bo one się trochę tutaj popsuły. Jak robiłam te kiteczki, no to się zrobiła taka mała czuprynka. A tutaj przykleję je delikatnie, mam nadzieję, że nic się nie stanie z tymi włosami. Gwiazdkę jak najbardziej można przykleić też pod oczkiem laleczki. Chciałabym, żeby usta mojej laleczki były mega błyszczące, dlatego posmaruję je błyszczykiem do ust. Jest to błyszczyk, który znalazłam w zestawie Rainbow Surprise. Chociaż ta laleczka, słuchajcie, to już ma błyszczące usta, ale ja tam lubię dodać coś od siebie, a więc delikatnie je posmaruję. Oj, taka się trochę tutaj zrobiła galaretka mi, nie wiem czemu. Hmm. No dobra, poczekam aż wyschnie i <laughs> najwyżej posmaruję je raz jeszcze. Z różowego drutu jak najbardziej może powstać bransoletka. Jeżeli nie macie takich drucików, możecie zrobić bransoletki ze sznureczków. Hmm, przydałyby się jakieś buty, ale nie takie zwykłe, tylko takie słodkie, a które idealnie pasowałyby do dzisiejszej stylizacji mojej lalki. Mm, I chyba mam pewien pomysł. Takie urocze buciki, kochani, miała jedna z moich laleczek Shopkins, tych dużych takich Shopkinsowych laleczek. Myślę, że te buciki idealnie będą pasować do dzisiejszej stylizacji. A najlepsze jest to, że te buty z zestawów Shopkins, zobaczcie, idealnie pasują na laleczki O M G. Te buty wyglądają świetnie i bardzo, bardzo tutaj pasują. No myślę, że moja laleczka wygląda naprawdę słodko.
Wow, wow, wow.
No nie wiem jak Wam, ale mi ta stylizacja bardzo się podoba. Spódniczka jest ekstra, ten klej jeszcze jest trochę mokry, dlatego tak się błyszczy, ale jak wyschnie, to jestem pewna, że nie będzie go widać. No ta spódniczka może troszeczkę za puszysta w sumie mi wyszła, mogłam użyć trochę mniej tiulu. Buciki pasują idealnie i wyglądają tutaj naprawdę świetnie. W dwóch kitkach ta lalka wygląda ekstremalnie słodko. Gwiazdki pasują, wszystko mi się podoba. Super stylizacja. Ale najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że właściwie nie zniszczyłam laleczki, tylko rozpuściłam jej włosy, no i zrobiłam później dwie kitki.
E, tutaj ewentualnie mogę mieć problem później, żeby ładnie je ułożyć, chociaż teraz w tych dwóch kitkach wygląda naprawdę fajnie, więc na razie tak zostanie. Ja na pewno będę robiła kolejne metamorfozy laleczek lol surprise O M G. Jak najbardziej w komentarzu możecie pisać, jaką stylizację chcielibyście zobaczyć na kanale Topik i Topcia lub na kanale Toysland, bo tam też będę robiła metamorfozy laleczek. Kochani, ja jestem zachwycona, ale no właśnie, czy Wam się podoba? Jestem mega ciekawa. Koniecznie dajcie znać. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie, subskrybujcie kanał Topik i Topcia. Do usłyszenia, kochani, w kolejnych odcinkach. Cześć!
Topik i Topcia.
Hejo, hejo, słonko! Cześć, witajcie na kanale Topik i Topcia, z tej strony Anka. A w dzisiejszym odcinku turururu, kolejna metamorfoza laleczki lol Surprise. Tutaj a, pokazuję Wam laleczki, które no, Wam się spodobały bardzo. Filmy właśnie z tymi metamorfozami przypadły Wam do gustu. Są to metamorfozy, do których używałam modeliny. Stroje zrobio- zrobione są właśnie z modeliny. Tutaj mamy misia, tutaj mamy gwiazdkę. A dzisiaj chciałabym, kochani, zrobić metamorfozę podróbki lol Surprise. To też była podróbka lol Surprise, ten misiu to była podróbka. E, tutaj mam taką laleczkę jednorożca i ona jednorożcem oczywiście pozostanie, no ale chciałabym jej przemalować oczy, te włosy trochę, e, oczywiście ten róg też, żeby wyglądała po prostu lepiej. Mam nadzieję, że mi się to uda. Najpierw trzeba zmyć, kochani, zmywaczem do paznokci e, to, co chcemy, aby zostało usunięte. Tutaj ja akurat chcę namalować jej oczy sama, a więc dokładnie to wszystko zmywam.
No i super,
Super, udało mi się zmyć całe oczka, usta, e, tutaj całą twarz umyłam też zmywaczem do paznokci i nawet włosy, słuchajcie, udało mi się tak w miarę zmyć. Ciężko jest dotrzeć do tych zakamarków, a więc już nie będę po prostu tego robić, zostawię tak jak jest. Zacznę od pomalowania e, oczu mojej laleczki na biały kolor.
Stali widzowie kanału Topik i Topcia uwielbiają metamorfozy, ale jeżeli są tutaj też nowi widzowie, to zachęcam Was, kochani, do zasubskrybowania kanału Topik i Topcia. W komentarzach jak najbardziej możecie pisać propozycje, co jeszcze chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Zachęcam do tego właśnie, ponieważ no te filmy są specjalnie dla Was, a więc to Wam one muszą się podobać.
Tadam! No i mamy już zarys oczu. Teraz trzeba domalować rzęsy,
No i środek tych oczu chciałabym, żeby był jakiś taki kolorowy, trochę bardziej pozytywny oczywiście. W końcu to ma być piękny jednorożec. Ja bardzo lubię sama robić kolory, dlatego często właśnie mieszam ze sobą najróżniejsze farbki, sprawdzam, co tutaj mi powstanie. A teraz powstał mi bardzo ładny fioletowy kolor z farbki niebieskiej oraz takiej neonowej różowej. No i tym fioletowym kolorem chciałabym namalować oczy mojej laleczki. Nie jest to proste, mi zawsze wychodzi to krzywo, ale się tym nie przejmuję, w końcu to jest nasze dzieło, sami to robimy, prawda? Więc może być widać, że coś tam jest krzywo, coś tam nie wychodzi. O to przecież chodzi właśnie w odcinkach D I Y, żeby pokazać Wam, że nie zawsze wszystko wychodzi idealnie i nie ma co się załamywać, słuchajcie. Trzeba próbować dalej, ćwiczyć, a trening przecież czyni mistrza. Nie wiem, czemu ta farbka mi się tak trochę rozmazuje, to chyba przez tą różową właśnie, taką neonową, ale to nic, bo zaraz środek i tak będę malowała na czarno. No i dookoła oczu jeszcze może trochę tak przyciemnię, żeby to ładniej wyglądało, trochę pocieniuję te oczy, żeby wyglądały naturalniej. Oczywiście dodamy blask białą farbką, no i myślę, że będzie ok. Dobra, szybciutko robię drugie oko i później zrobimy rzęsy i zajmiemy się całą resztą. <laughs> No dobra, teraz kochani, te rzęsy, obym tego nie skopała, bo to też nie jest takie proste, żeby to ładnie, równo wyszło. Aj, no pewnie wyjdzie krzywo, jak zawsze, ale bardzo się postaram powolutku, delikatnie je tutaj namalować. Rzęsy sprawią, że oczka oczywiście będą wyglądały dużo ładniej. No nie jest tak źle, słuchajcie, jakoś to idzie, jakoś to będzie. Okej, <laughs> okay, zarys już mam. Teraz tutaj taki, wiecie, tą końcóweczkę taką ładną zrobić. Hops. <laughs> I oczywiście to poprawić, żeby bardziej było widoczne.
No dobra, kochani, po czterdziestu minutach oczy wyglądają tak. Trochę krzywo jest, co prawda, ale naprawdę się starałam, żeby było ładnie. Teraz jeszcze tutaj namaluję, ajdź, e, białe kropeczki, to oczywiście będzie błysk w oczach. Tutaj jedna kropeczka, tutaj jedna kropeczka. A, zaraz to poprawię, bo też wyszło krzywo oczywiście. Może jeszcze kropeczka, słuchajcie, tutaj i tutaj. Tak bym chciała, żeby one nie były takie wielkie. Zaraz je poprawię, żeby trochę bardziej było je widać. No dobra, kochani, coś takiego mi tutaj powstało. E, trochę chyba widać, że to chińska podróbka, ale starałam się naprawdę te oczy tak zrobić, żeby wyglądało to lepiej. Tutaj mamy oryginalną laleczkę lol Surprise, a tutaj chińską podróbkę. E, myślę, że mimo wszystko i tak nie jest tak źle. E, I chyba te oczka posmaruję jeszcze klejem i odrobiną brokatu, e, no bo jednorożce to przecież są takie błyszczące. Najpierw jednak zajmę się włosami. Nie, nie chcę na razie malować nic tutaj lakierem do paznokci z brokatem ani klejem, bo potem mi się wszystko będzie przyklejać. No i teraz te włosy. Hmm, jaki by tu kolor wybrać? Zostało mi tutaj sporo tej fioletowej farbki. Wymieszam ją z taką perłową farbką i dodam jeszcze trochę różowej farbki. I takim właśnie kolorem, jaki mi tutaj powstanie, pomaluję włosy laleczki. Będą one właśnie takie lekko połyskujące dzięki tej właśnie perłowej farbce. O, i wyszło całkiem nieźle. Malujemy, malujemy. Z pewnością będę musiała tutaj nałożyć dwie, trzy warstwy tej fioletowej farbki, bo gdzieniegdzie jeszcze przebija ten kolor złoty, który laleczka miała wcześniej, ale myślę, że będzie ok. Koniecznie, kochani, dajcie znać w komentarzu, jak tam moje oczy, czy Wam się podobają, czy nie. Bardzo się starałam, żeby były równe. No nie zawsze to się udaje, ale myślę, że nie jest aż tak źle. Dobra, maluję te włosy i zaraz do Was wracam. Ui, z włosami pomalowanymi już na dwa razy, ale nadal prześwituje tutaj wszystko. Ja te włosy chciałabym troszeczkę pocieniować. Dodać tutaj troszeczkę właśnie takich innych kolorków. Myślę, że będzie pasować jak najbardziej kolor błękitny i tak właśnie gdzieniegdzie tutaj, zobaczcie, po prostu tak go nakładam i wsmarowuję jakby w ten fioletowy kolor, żeby te kolory się ze sobą połączyły. No i powiem Wam, że te włosy to mi się bardzo podobają, fajnie to wyszło. Tutaj mamy różne kolory, które są mocno widoczne, o to właśnie mi chodziło. E, usta mojej laleczki też bym musiała pomalować. Oj, tu widzę trochę wody, słuchajcie, bo ja myłam, a więc trzeba tą wodę jak najbardziej usunąć, ponieważ później będzie nam się farbka rozmazywać, jak tego nie zrobimy. Okej. E, i te usta zrobię takie e, wiśniowe trochę, żeby były też właśnie takie e, dosyć mocno widoczne.
Ja nie mogę, kochani, to jest zdecydowanie jedna z moich najdłuższych metamorfoz. Na filmie to tak tego nie widać, ale ja już tą laleczkę robię chyba z dwie godziny, jak nie więcej. Zawsze mi to jakoś szybciej szło. No trudno, dzisiaj tak dosyć długo. Mam nadzieję, że ktoś z Was dotarł aż do tej części filmu, że jesteście wytrwali i że ta metamorfoza Wam się podoba. Róg jest perłowy i myślę, że opaska będzie w kolorze hmm. takim, zobaczcie, ciemno-niebieskim, ponieważ trochę zaczęło mi się tutaj wszystko zlewać, e, dlatego warto jest dodać teraz taki właśnie ciemniejszy kolorek, żeby coś się wyróżniało trochę tutaj, e, żeby było właśnie widoczne. Na oczka jak najbardziej mogę już nałożyć bezbarwny klej. Jest to klej Tuban. Ja zawsze go używam właśnie do metamorfoz laleczek lol Surprise. E, całe oczy smaruję klejem, dzięki czemu będą one błyszczące i będą wyglądać naturalniej. Jeszcze przesmaruję ten róg brokatem, żeby był <laughs> bardziej błyszczący, bo coś tak mi trochę za mało tutaj tych błyskotek. To jest w końcu jednorożec, a jednorożce kochają błyskotki, więc jak najbardziej ten róg powinien być mocno błyszczący. Myślę, że taka właśnie klej wymieszany z brokatem pasuje tutaj idealnie.
Ja, kochani,
Planuję zrobić dla tej laleczki strój z modeliny. Niestety teraz już nie starczy mi czasu, dlatego na dzisiaj to koniec, ale słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia. Jeszcze wiele, wiele metamorfoz przed nami.
koniecznie, kochani,
Dajcie znać w komentarzu, czy moje metamorfozy Wam się podobają. A my słyszymy się w kolejnych odcinkach. Tururu! Do usłyszenia, promyczki! Cześć!